Gratulation MILY, cincuenta subscripciones. Ja tu już kolejny raz składam gratulacje Mili, bo miała już pięćdziesiąt i już dwa <laughs> wideo były na ten temat, ale ktoś jej ujął i teraz w tym momencie mm, dosłownie znowuż ma pięćdziesiąt, pięćdziesiąt subów, więc z, te, z tego powodu jej gratuluję. Ja tylko tyle powiem, że ja wątpię, czy ona zagląda na mój kanał. E, natomiast e, ja po tym, jak już się od niej sercowo uwolniłem, to z samej ciekawości dalej ciągle zaglądam, <laughs> dalej ciągle zaglądam. No i tak to po prostu w największym skrócie, w największym skrócie wygląda. Także, także saludos i, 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 i besos. <laughs> Nie obejdzie się bez besos, bez besos. Że tak, że tak zażartuję.